Boże, naucz mnie służyć bez oczekiwania nagrody. Alleluja w każdym geście, niech Twa miłość się objawi.
W myciu nóg, w cichym spojrzeniu, w noszeniu krzyża bliźniego. Boże, służba to radość, alleluja, w niej Twe imię. Daj mi serce gotowe do pomocy, do ofiary. Boże, niech moje dłonie, alleluja, będą Twoje. Chcę być jak Maryja, cicha, gotowa na każde otoja. Boże, ucz mnie zapominać, alleluja, o sobie.
W Tobie służba nie jest ciężarem, lecz drogą do nieba jasną. Boże, niech służę zawsze, alleluja, sercem własnym.